Por allá, por allá!
Check your corners.
Ej, chciałem sobie go zabić. Jakie to jest masakryczne. Stroboskop tak na nich działa? Serio? Oh my god, jakie to jest chore. Ja pierdziu. Co tu robisz? Go, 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 go. Jest fajnie tak klimatycznie, kurna. Laptop? Porno? Nie porno.
Hesh, we're entering from the northeast corner. Roger that. I'm almost to the control room.
Go give Hesh a hand. I'll hook up the ropes.
Okej. Haszuj, szczekaj. Hasz, hasz.
Kill the power to the elevators. Looks like we've got company.
Jak ja to niby mam zrobić? Nie, nie chcę zmieniać broni. Nie chcę zmieniać broni. Oddaj mi, oddaj mi moją broń. Oddaj, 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 oddaj.
Shut it down.
No. Jak ja niby to mam wyłączyć? No ziomek. What the hell? What? Co to jest? No wektor C R B.
Go on, take out the elevators.
Aha, że co, że tym? Eee, what? Jak się mam zająć windami? LOL, o co come on?
Go on, shut them down.
O Boże, co za gówno, przecież byłem tu, czego tego od razu nie pokazało?
Time to upgrade it.
They found us! Get back here!
Nie samochować mi tu.
We're losing time, we need to move!
Nara, nara. Wystrzelałem sobie gnoi. Tyle z mojego steltowania, ukryj się. Gdzie kurna chowa ten łeb? Fajnie się tak do nich kurde nie strzelało. W sensie strzelało się po cichu. Byłem taki zadowolony z tej misji, to było takie przyjemne. Serio?
Target's down!
Nikt tego ziomka nie zabił?
Give me your extra charges, I'll cover our exit.
Hook up to the ropes.
Juuu, znowu na linach będziemy jeździć. Gdzie mam linę? Okej, tu.
Here they come!
Make it quick, Hesh!
Holy shit, ile ich tu jest. Holy shit.
Au! Serio? Będą zrzucać jakieś gówno na nas? Holy fucking shit. Tak was wystrzelam. Zjeżdżaj w dół. No, jumpuj. Holy shit. That action, that reaction. Ja pierniczę, wszyscy są tacy sami, co ich klonowali, kurna, Gwiezdne Wojny czy Kipieron? No to jest Kigan. A, nie mogę tu przeskoczyć, okej. Nie wiem, kto tu do mnie strzelał, ale chcę zabić tego ziomka. Aj. Walić się. Walić się. Łatwo wam powiedzieć, żebyśmy się ruszali do przodu, kurna, zwłaszcza, że tu wszystko do mnie strzela, a nie do nich. O, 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 o. I kurde, ich mają w dupie, a ja muszę się tu bronić sam. Zero sprawiedliwości na tym, kurna, zakichanym świecie. Zero. Dawaj shotgun! I believe I can shotgun this shit out of him. Serio? Uuu, fajna broń. Bardzo fajna broń. Takie bronie to ja lubię. Nie, nie chcę tej, nie chcę tej. No dobra, weźmiemy tą. Jo, ziomeczku mój kochany, zajebie cię i przyjebie cię do ściany. Gdzie? Nie! Czemu nikt kurwa nie broni? Serio? Mało amunicji. No to muszę zabrać shotgun. Albo to? Nie, z tego strzelałem. Okej, to shotgun. Może być shotgun. Może być shotgun, nie obrażę się. Dawaj, tylko że przeładowuj go szybciej. Double barrel shotgun. Nara. Gnoju. Dajcie mi swoją broń. Wy macie całkiem przyjemną broń.
In position. Likewise.
All right, let's do this.
Damn it!
A, nikt nie słyszał, że ja tu strzelam.
He's not here. Hesh.
I got him.
A siema, ziomek! Hehe, siemano.
He knew you would come.
Where's Rourke? Where is he?
I don't know. No one knows.
Hesh!
You have five seconds to deliver coordinates on Rourke. Four, three, two.
He's not here! His location is in there, in an encrypted file!
Well, well, well. If it ain't the Walking Dead.
Rourke.
I knew you'd follow the breadcrumbs.
You tried to kill my father, you piece of shit!
Hesh!
The sons of Elias Walker. Boys sent to do a man's work.
Where are you, Rourke?
Where I am doesn't matter. What matters is a decade ago you left me to die in this city. And from this night forward, Elias lives with the knowledge he sent his own sons to their death.
Was a setup.
Let's move!
He, mogę sobie go zabić na zakończenie. He, he, he.
Mission is compromised!
Gdzie biegniemy? Za wami mam biec, okej.
Attempting an aerial exfil from the fifty-second floor!
No kurna, nie zatrzymuj się, ziomek. Skoro mamy biec, to ty kurde nie... No patrzcie, co za ciulas. Ja wiem, że się budynek wali i w ogóle. Ale kurna, czego się ludzie zatrzymujecie? Holy shit, gdzie ja mam biec, co ja robić mam? Skąd? Co? Jak? A, okej. Holy shit. Go, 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 go. Oj, to czuję, że będziemy jechać. Serio? Jeszcze kolesie do mnie będą strzelać? Ja sobie przeładuję. Zdychaj, gnoju. Oh my god. Ja jeszcze nie chcę rozłożyć spadochronu. Serio? Dobra, nieważne. Muszę nacisnąć, kiedy gra mi powie, inaczej nie, będzie źle. Dobra. Jak się tylko coś pojawi, od razu będę to klikał, bo widzę, że nie ma sensu. Już proszę, rozłożyłem. To trwało sekundkę później, ale okej. Holy shit.
Scarecrow, we're airborne. En route to Rally Point Echo. Good work, you two. Now let's get the hell out of here.
Masakra.
Ramos's laptop was badly damaged, but NORAD made a big find. Rourke? He moves every twelve hours. But for the next twelve, we know exactly where he'll be. A floating industrial complex out in the Gulf, occupied by the Federation. They call it the Freeport. NORAD made the find, and they want him alive. You're getting some salvaged birds to hunt with, and I'll be in a Spectre coordinating the multiple units.
Gonna be one hell of a hunt.
Big game, but you know what to do.
Pirate five zero, this is Outlaw one one. We're two minutes out.
Jedziemy dzikim ptokiem.
Roger, one one.
Oh shit!
Remember, we're here for an H V I extraction, so keep the infill team covered until we can get our guys on the ground.
Confirm five zero. Spots out. Tab's heading zero seven seven.
See if we need clearance to engage.
I'm checking on that now. Stand by.
Ten seconds out. We need to be able to fire on these guys.
To ja steruję? <laughs> Jak fajnie.
All right, we're cleared to engage.
five zero, do you want the thirty millimeter or missiles?
Everything you got.
Roger.
one zero will be using thirty.
Jakie dziwne sterowanie po prostu, what the hell. Tu, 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 tu.
All right, boys, let's go pick a fight.
Holy shit, that's a lot of targets.
Lots of machine gun fire down there.
Ups.
We got enemy fire coming from the building with the smokestacks. It's the building with the smokestacks.
Solid copy on smokestacks. one one, you tracking all this or are you engaging targets?
one one is re-engaging.
More targets on the rooftops. one one, we have enemy fire coming from the roof of the far west building between the roadways.
Okej.
one zero is on the building.
Holy shit.
We're engaging the building.
Enemy birds near the smokestacks.
Jak to się fajnie tu likwiduje.
We have enemy birds on deck near the smokestack.
Nara.
Got eyes on him.
Continue engaging.
one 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 zero, flying outbound for a second. Building some space. one zero is Winchester on thirty millimeter, setting up for missile shot.
A, to było tego. Okej, dobra, czaję bazę.
Copy that, one zero.
Holy shit, jak się ich fajnie atakuje. Oh my god. Nara, rakietka napierdala.
Still taking enemy A A fire from behind the smokestacks. one one, can you clean them up?
Roger, we'll swing around for another pass.
Holy shit. Tak napieprzać to ja mogę z helikopterka. No ty sobie jaja robisz, serio. Co my tu jeszcze mamy zaatakować? To mamy zaatakować? Okej. Tego pana tutaj? Proszę bardzo. To będzie jakaś lewa, lewa, lewa słaba misja. Holy shit. Coś czuję, że tu będzie ciepło.
Firing missile. Good hit, good hit.
Got a missile incoming.
Got it.
Holy shit. Napieprzaj do tego gnoja, napieprzaj. Co my tu jeszcze mamy? Tu nic nie mamy. Okej, tutaj mamy jakiegoś ziomeczka.
Man, they got us locked on.
Tu mamy hardzior w ogóle jakiś. Holy shit. Holy shit.
Missile on your ten o'clock.
Czemu tu w ogóle samochody mają na kurde prywatnych dachach? Przecież tu się nie powinno dać wjechać samochodem. No zdychaj, gnoju.
Missile out.
Oh shit. Oh shit. Dostałem. Dostałem. Ale wiecie co?
All right, boys, let's go pick a fight.
Zrobimy sobie tutaj przerwę i od tego momentu zaczniemy kolejne nagrywanie. Ja teraz muszę troszkę sobie plecy, plecy przeprostować i mm, zrobić sobie kawusię albo herbatkę, jeszcze nie wiem. Także widzimy się w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że się podoba i do zobaczenia. Bye bye!